W dzisiejszym D N A Rynków o drogich słowach Trumpa, rosnącym ryzyku na rynkach i wojennych strachach. Zapraszam! Witajcie przedsiębiorcy, analitycy, inwestorzy i wszyscy zainteresowani giełdami i gospodarkami. Jeżeli chcecie wiedzieć, na co teraz reagują rynki, dlaczego reagują tak, a nie inaczej i co na rynkach może się wydarzyć, trafiliście w najlepsze miejsce. Ja nazywam się Paweł Cymcyk, a wy za chwilę w kilkanaście minut dowiecie się, co na rynkach się wydarzyło. W tym tygodniu zdecydowanie wyborcza gorączka. Kto rozgrzał rynki do takiej temperatury i co tym rynkom grozi? O tym w tym programie. Zaczynamy! Pierwszy i najważniejszy polityk na całym świecie dla rynków to oczywiście Donald Trump. Tu dla uproszczenia podpowiem Wam dokładnie ten pan z lewej. I to jego orędzie wielkanocne, gdzie mówi, że Ameryka będzie wielka, wspaniała i... No i poza tym, że stoi koło strasznego królika, mówi też, że jeżeli chodzi o amerykańskiego dolara, to ten dolar powinien być słabszy. Występ amerykańskiego prezydenta przy króliku specjalnie Was pewnie nie interesuje, ale fakt, że Donald Trump jednym swoim stwierdzeniem, że dolar jest za mocny, sprawił, że dolar się osłabił, to już ma znaczenie dla Waszych portfeli. Dobra informacja jest taka, że rynki zareagowały na dość krótko. Jak widzicie, zajęło to dosłownie chwilę, ale sukcesywnie w ostatnich dniach też widać, że po tym odchorowaniu słów Trumpa efektywnie rynki boją się trochę słów i działań nowego prezydenta. Dolar w związku z tym delikatnie słabszy, ale to jest tylko krótkotrwały efekt. Donald Trump na razie ma znaczenie. Słowa mają znaczenie, ale czy rynki tym się tak naprawdę najmocniej przejmują? Otóż nie, nie przejmują się i to zupełnie. Jeżeli chodzi o przejmowanie się długoterminowe i o kurs dolara, to przede wszystkim trzeba patrzeć na dane ze Stanów Zjednoczonych, a te, moi drodzy, są dobre. Jak dobre? Sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych w ostatnim miesiącu po raz kolejny bardzo dobra, pięć przecinek dwie dziesiąte procent, czyli jak widzicie w porównaniu do poprzednich miesięcy, na przykład dwa tysiące szesnastego roku, wypada to bardzo dobrze. W tym tygodniu jeszcze będą dane o produkcji przemysłowej ze Stanów, ale tu też powinniście spodziewać się danych raczej dobrych. Oto jak dobrych, no to przynajmniej te procent na plusie. Rynkom by w zupełności wystarczyło, żeby stwierdzić, że faktycznie w Stanach gospodarczo jest nieźle. Wzrosty amerykańskiej gospodarki mocno gryzą się z tym, co dzieje się na amerykańskiej giełdzie. Tam wzrostów raczej nie ma, szczególnie w ostatnim miesiącu, ba, można powiedzieć więcej, że amerykański kapitał raczej boi się o spadki, bo to, co widzicie tu, to spadające rentowności, czyli kapitał mówiący wprost, że woli bardziej bezpieczeństwo niż ryzyko. No i na razie to bezpieczeństwo dokładnie zgrywa się z tym, co inwestorzy obawiają się, czego inwestorzy obawiają się od dokładnie polityków. Na razie dziesięciolatki amerykańskie mówią co jak co, ale trzeba trzymać się przez chwilę z boku, zwłaszcza że za chwilę maj, a maj to często miesiąc, kiedy trendy rynkowe lubią się odwracać.
W poprzednich odcinkach D N A Rynków mówiłem, że takim symptomem odwrócenia mogą być Chiny i płynące stamtąd informacje. Na razie nic z tych rzeczy. Z chińskiej gospodarki, moi drodzy, płynie moc i to aż zadziwiająca moc, bo jeżeli chodzi o chiński bilans handlowy, to wypadł on dość dobrze. Ba, chińska sprzedaż plus dziesięć procent, a chińska produkcja zaskoczyła chyba największych optymistów plus siedem procent, czyli w sumie poziom niewidziany od roku. To nie efekt przyspieszenia chińskiej gospodarki, to raczej podwyżki cen surowców, a do tego efekt takiego echa po posiedzeniu chińskiej Partii Ludowej. Wiadomo, partia ma moc. Jak partia się spotyka, to i Chiny mają moc. Tyle tylko, że dopiero kolejne dane pokażą, czy chińska moc jest tylko na papierze, czy faktycznie w chińskiej gospodarce. Gdy mowa o Stanach Zjednoczonych i o Chinach, nie sposób nie wspomnieć o ostatnim zamieszaniu wokół Korei Północnej i tych strachach odnośnie wojny. Na razie, moim zdaniem, wojna to nie jest coś, co rynki dyskontują, co widać po indeksie Korei Południowej. Oczywiście Korea Północna nie ma żadnej giełdy, gdzie można by widzieć strach inwestorów przed działaniami zbrojnymi, ale Korea Południowa ma i to rynek w sumie już rozwinięty. I sami zresztą zobaczcie, strachy na lachy, jeżeli chodzi o działania wojenne, najlepiej widać na indeksie Kospi. W sumie kilkanaście procent wzrostu od dołka z zeszłego roku i w ostatnim czasie żadnych większych obaw czy ryzyk związanych z wojną. Zatem na razie ten element wojenny zdecydowanie można wykorzystywać do ewentualnie tańszych zakupów, a to, czego należy się obawiać, to polityków w Europie i w Stanach, a niekoniecznie tych Korei Północnej. Przeskoczmy jeszcze na nasze podwórko, bo wojna nam nie grozi, ale czy spowolnienie? Nie, też nie. Jeżeli chodzi o polską gospodarkę, to i sprzedaż detaliczna, i produkcja przemysłowa będą informacjami, które będą opublikowane w tym tygodniu. I w jednym, i w drugim przypadku możecie oczekiwać lepszych danych i o sprzedaży, i zdecydowanie o produkcji, gdzie wzrost powinien spokojnie sięgnąć siedmiu procent. Zatem sprzedaż, produkcja w górę, czyli dobre dane z Polski. A to kolejny argument za tym, że akurat polskie wzrosty i polska dynamika wzrostów gospodarczych w drugim kwartale dwa tysiące siedemnastego na razie nie są zagrożone. Jedyne zagrożenie dla polskiej gospodarki to w tej chwili inflacja. Inflacja, która w ostatnim czasie delikatnie spokorniała, bo jest tylko dwa procent. Wcześniej było dwa i dwie dziesiąte, ale w najbliższym czasie możecie spokojnie oczekiwać stabilizacji, a nawet wzrostów. Te wzrosty inflacji to dokładnie efekt tego, co widzicie teraz za oknem, czyli dokładnie obniżka temperatury, opady śniegu i wzrosty cen żywności, co wprost przełoży się na inflację, czyli bardziej będziecie dostawali po kieszeni. Zatem inwestowanie w tej chwili staje się nie tyle przywilejem, co koniecznością, bo inaczej po prostu wasze pieniądze zaczną tracić. Choć nie nominalnie, to realnie, a tego byście nie chcieli.
Podsumowując najważniejsze wydarzenia z najbliższego tygodnia i tego, co będzie najważniejsze dla rynków, to przede wszystkim oczywiście politycy. Wybory we Francji i rosnące zagrożenie tym, że druga tura będzie bardzo dużym wyzwaniem do interpretacji dla rynków oraz dziś ogłoszone wybory ósmego czerwca w Wielkiej Brytanii. Jedno i drugie to znów ryzyka polityczne i znów w Europie, czyli to, czego inwestorzy boją się najbardziej. Zmienność z pewnością w najbliższym czasie pójdzie w górę, a jeżeli chodzi o Polskę, to oczekujcie dobrych danych o sprzedaży, o produkcji i o rosnącej inflacji, którą wywołają opady śniegu. To w sumie jedyne wzrosty, które wywołane są opadami. A wy, jeżeli nie chcecie odpaść z rynkowych informacji gospodarczych, wiedzieć, co się dzieje, to zobaczcie koniecznie kolejne D N A Rynków, które tym razem dziewiątego maja. Tak, dłuższa przerwa, bo za tydzień urlop, potem majówka, więc wy na pewno się urlopujecie, a potem wracamy do tego, co najważniejsze dla giełd, gospodarek i waszych portfeli, czyli do D N A Rynków. Trzymajcie się, do zobaczenia, do zarobienia.